Audycja współfinansowana przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz budżetu województwa mazowieckiego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego 2007-2013.
Robert Łuchniak, kłaniam się i zapraszam na kolejną audycję Fundusze Unijne dla Mazowsza. Przypominam, to audycja, w której informujemy Państwa, po jakie fundusze, na jakie cele można sięgnąć do kasy Unii Europejskiej. No ale też dzisiaj taki obszar, myślę, że spotka się z dużym zainteresowaniem to, co Państwu dzisiaj przekażą goście z Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych. Mianowicie dzisiaj będzie o działaniu 2 rozwój e-usług na Mazowszu. Rozwój e-usług na Mazowszu, czyli dzisiaj będzie o środkach na rozwój wszelkich przedsięwzięć informatycznych. Proszę Państwa, zanim przedstawię obecnych już w studiu gości, no to pokazujemy, co już zrobiono, jeśli chodzi o rozwój e-usług na Mazowszu. Przenosimy się do Węgrowa. Zapraszam na rozmowę z burmistrzem na temat m.in. informatyzacji urzędu, stworzeniu portalu Wrota Węgrowa. No i myślę, że to będą już bardzo ciekawe tropy, które potem rozwiniemy.
Wrota Węgrowa, nazwa tego portalu sugeruje, że miasto jest otwarte na nowe pomysły, na nowe inicjatywy. Tak jest, panie burmistrzu? Jarosław Gręda, burmistrz miasta.
On pełni rolę informacyjną o tym, co się dzieje w mieście, również w firmach. Daje możliwość zamieszczania ogłoszeń i informacji o swojej działalności przez firmy, stowarzyszenia. Jest, można powiedzieć, tym oknem na świat naszego miasta, bo internet w tej chwili jest coraz bardziej dostępny i za pomocą kilku kliknięć myszką można dowiedzieć się bardzo wiele o tym, co dzieje się w naszym mieście. Oprócz tego portalu Wrota Węgrowa zrobiliśmy informatyzację, kompleksową informatyzację Urzędu Miasta, która polegała na tym, że został dokupiony zarówno sprzęt komputerowy, jak i oprogramowanie, rozmaite agendy Urzędu Miasta, bo muszę powiedzieć, że działamy w 5 różnych miejscach na terenie miasta ze względu na słabe warunki lokalowe, więc te miejsca zostały spięte jedną siecią światłowodową. Oprogramowanie w tej chwili jest dostępne praktycznie na wszystkich stanowiskach. No i również mamy pełny wgląd do tego, co się dzieje w finansach czy w innych sferach działalności urzędu. To oprogramowanie jest zunifikowane. W ramach tego programu urządziliśmy 4 punkty, powszechne punkty dostępu do internetu, gdzie nieodpłatnie można korzystać z internetu i korzystać z porad instruktora. Oprócz tego uruchomiliśmy hotspot. W obrębie rynku internet bezprzewodowy jest dostępny dla praktycznie każdego, kto znajdzie się w zasięgu tego hotspota. Rzecz z jednej strony najważniejsza, a z drugiej taka, która jeszcze nie jest zbyt popularna. Mianowicie mamy w tej chwili uruchomioną skrzynkę podawczą, gdzie drogą elektroniczną można składać wnioski, podania i dokumenty.
Chętnie mieszkańcy korzystają z tych udogodnień?
Ta skrzynka podawcza praktycznie nie jest wykorzystywana. Chcielibyśmy, żeby to ułatwienie jednak w o wiele większym niż dotychczas stopniu służyło mieszkańcom, dlatego że jest to niesłychanie proste urządzenie czy udogodnienie, ale tutaj chyba trochę jeszcze pokutuje ta stara zasada składania dokumentów w wersji papierowej. No i one zdecydowanie dominują. To jest chyba przełamanie, nie wiem, tradycji, przyzwyczajenia, a to bywa najtrudniejsze.
Ile kosztowało miasto wprowadzenie tego systemu?
Koszt tego całego programu e-Węgrów to było około 700 tysięcy złotych, łącznie z kosztami funkcjonowania internetu w ciągu kolejnych 5 lat, więc to są również koszty te, które będziemy jeszcze ponosili. Z tego około 230 tysięcy to było dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej.
Czy wyobraża sobie pan dzisiaj kierowanie miastem, urzędem bez dostępu do internetu?
W tej chwili to byłoby niemożliwe, no chociażby dlatego, że część procedur zarówno z ustawy o zamówieniach publicznych, również kwestia Biuletynu Informacji Publicznej, to są już obowiązkowe procedury zamieszczania na stronach internetowych dokumentacji, informacji. W tej chwili można powiedzieć, że funkcjonowanie urzędu byłoby niemożliwe.
Tak, proszę Państwa, już opisaliśmy tym samym jedno takie przedsięwzięcie na Mazowszu, no ale jest ich więcej, o czym też się Państwo przekonają w naszej audycji. No, namawiamy Państwa, żeby takich przedsięwzięć było więcej, bo są na to środki. Przypomnę, działanie 2.2, rozwój e-usług na Mazowszu. No i obecni w studiu eksperci, pani Katarzyna Dziuba Kubicka, Wydział Szkolenia Beneficjentów, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Radosław Bodzioch, Wydział Oddziałów Zamiejscowych, a także Centralnego Punktu Kontaktowego, witam.
Witam, dzień dobry.
I panowie Piotr Chaberski i Dariusz Tarnowski, Wydział Wdrażania Priorytetu Pierwszego i Drugiego Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Proszę Państwa, i tak przypomnę, są eksperci w studiu, teraz sporo informacji na ten temat, ale też gdyby były pytania, to po zakończeniu programu numer telefonu 022 645 56 66 i tutaj eksperci do Państwa dyspozycji mogą odpowiadać na Państwa pytania. Przypomnę, no dzisiaj o rozwoju e-usług na Mazowszu. Przypomnijmy, że jest Regionalny Program Operacyjny Województwa Mazowieckiego. Ma on różne swoje priorytety. No i właśnie między innymi znajduje się w tym ważnym dokumencie priorytet drugi. Jaki jest cel drugiego priorytetu?
Głównym celem priorytetu drugiego przyspieszenie e-rozwoju Mazowsza Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego jest rozwój społeczeństwa informacyjnego poprzez wsparcie przedsięwzięć wynikających ze strategii e-rozwoju województwa mazowieckiego na lata 2007-2013.
Celami szczegółowymi tego priorytetu są także przeciwdziałanie wykluczeniu informacyjnemu, rozwój e-usług dla obywateli czy rozwój technologii komunikacyjnych i informacyjnych dla mikro, małych i średnich przedsiębiorstw.
No dobrze, i teraz mamy właśnie w ramach tego priorytetu działanie 2.2, rozwój e-usług na Mazowszu. Spróbujmy to uściślić. Jakie to mogą być przedsięwzięcia, o co chodzi dokładnie i na co wskazywałaby nazwa?
Proszę Państwa, działanie e-usługi, działanie 2.2 to jest działanie skierowane przede wszystkim dla samorządów, dla administracji lokalnej, regionalnej. Również mogą szkoły wyższe, jednostki naukowo-badawcze, zakłady opieki zdrowotnej, ale tylko te działające w ramach umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, ponieważ tutaj mamy wykluczoną pomoc publiczną.
Czyli to są ci, którzy mogą sięgać po te środki, jak rozumiem.
Tak, to są ci beneficjenci, którzy mogą sami przygotowywać wnioski, być beneficjentami, prowadzić projekty. Jakie projekty? Proszę Państwa, przede wszystkim przygotowując taki projekt, interesując się działaniem 2.2, trzeba pamiętać o tym, że jest to działanie, w którym mamy zmieniać Mazowsze, a przede wszystkim zmniejszać dysproporcje. W tej chwili na Mazowszu mamy taką sytuację. Dla przykładu powiem, mamy na przykład powiat przysuski, gdzie w większości każdą ze spraw, którą idziemy do urzędu, chcemy załatwić, załatwiamy w sposób tradycyjny i mamy z drugiej strony na przykład Urząd Dzielnicowy Praga Południe, w większości w pełni zinformatyzowany, nowoczesny urząd z prawdziwego zdarzenia, posiadający także no jeszcze nie w całości, ale w wielu obszarach zintegrowane systemy informacyjne. Co skutkuje, proszę Państwa, tym, że mamy takie duże dysproporcje, takie duże różnice? Otóż oczywiście mieszkaniec Pragi Południe, ci, którzy są zainteresowani, potrzebują tam załatwić sprawę, nie odczuwają żadnego problemu, żeby załatwić jakąś sprawę i jechać do powiatu przysuskiego. Fizycznie dostaną ten sam dokument, tutaj nie ma żadnego problemu. Odwrotnie jest, kiedy mieszkaniec powiatu przysuskiego chce się dostać, chce załatwić sprawę w Warszawie. Automatycznie czuje się wykluczony, ponieważ nie potrafi załatwić tej sprawy. To jest działanie, to jest główny cel działania 2.2, żebyśmy mieli sprawną administrację, żeby nie było tak, że jeździmy po Mazowszu i czujemy się tak naprawdę, jakbyśmy byli w kilku różnych regionach, bo momentami jesteśmy w XIX wieku, a czasami jesteśmy w XXI, tak jak to jest w Warszawie. Jakie projekty, proszę Państwa? Przede wszystkim z ciekawych projektów, które pojawiają się u nas w głowach beneficjentów już w tej chwili, które w pełni wpisują się w ten typ działania. To są bardzo ciekawe projekty, które mają tak naprawdę stworzyć, oczywiście zintegrowane maksymalnie taką obsługę petenta w urzędzie, jak Wydział Obsługi Mieszkańców, który mamy tutaj w większości już w dzielnicach w Warszawie, ale także na przykład działania e-dziennik, gdzie dzięki temu działaniu tworzymy sobie taką Taką platformę, w której rodzice mogą zasięgać informacji, jak ich pociechy funkcjonują w szkole, czy nie mają obecności nieuzasadnionych.
Zaglądają do dziennika, jaki nauczyciel prowadzi po prostu.
Tak. Dokładnie, mogą sprawdzać sobie oceny. Z dalszych ciekawych projektów, które się pojawiają, to są w pełni zinformatyzowanie zakładów opieki zdrowotnej, od rejestracji po także wymianę danych. No oczywiście problemem jest zakup baz danych, czyli tego, że w większości jednostki zdrowia, jednostki sektoru ochrony zdrowia, nie tylko na Mazowszu, w ogóle w Polsce mają tutaj nieuregulowaną